Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i tak jak mówiłem, odcinek informacyjny. Oczywiście w tle będzie mój gameplay lecieć, bo czemu by nie? Czemu by nie? Nagrywam to bez skryptu. W sumie połowę odcinków nagrałem bez skryptu. Więc odcinki będą ogólnie to tak. Matko, nie wiem, co powiedzieć w ogóle. Muszę pomyśleć chwilę. Dobra. Odcinki. Jak czasami nie będę nic wrzucać, to po prostu, że mi się nie chce. Bo czasami mi nagrywam, czasami nie. Jak mi się zależy, jak mi się chce. I teraz nie wiem, co mam powiedzieć znowu, Boże Święty. A propos gier, jakie będą na kanale. Będą po prostu te, w które mi się spoko gra, czyli TF będzie, Minecraft, Bloons TD6. Planuję nagrać Garry's Moda, jakąś serię już też planuję. Co ja jeszcze planuję? Overcooked 2 też może będzie. Fortnite nie wiem, raczej rzadko. Też nie wiem, może jakaś seria z GTA 5, możliwe. Ale nie obiecuję. Też z Robloxa coś planuję więcej nagrywać, na przykład Pet Simulator X. A propos też Friday Night Funkin', to mam w planach nagranie moda versus Shaggy. Tylko że jest taki malutki problem, że nie wiem, czy nagrać tego moda. A jak nagram, to nie wiem, napiszcie w komentarzu propozycję, czy chcecie, żeby na przykład ten mod żebym nagrał, czy nie. I też żeby było, że jak nie trafię strzałki, to żeby mi misę zaliczało, czy nie. Czy mam Ghostlinga, czy jakoś tak się to nazywa. Teraz nie wiem, co dalej robić. A, właśnie. A propos TF, to też czasami jak będę mieć jakieś skrzynki albo jakiś opening w planach, to na pewno będzie. Live'y to będą, jak będę mieć trochę więcej subów. Bo na 4 to ja już widzę tego na przykład, jak będzie live. 0 osób ogląda. Na 100%. Też będą czasami giveawaye, a ogólnie tego serwera Discord to mam już serwer, zrobione wszystko, tylko muszę jeszcze parę rzeczy poogarniać. Oczywiście jest grupa na tym, na Steamie, bo czemu by nie.
I giveawaye będą czasami tak wyglądać, że po prostu musicie być na moim serwerze Discord albo chociaż na grupie Steam. I musicie, nie wiem, albo mi zapro wysłać na Steamie, albo nie wiem. Nie mam pomysłu żadnego. Mówię, nagrałem to bez skryptu ten odcinek, to nie wiem, co mam gadać totalnie. <sighs> Giveawaye ogólnie będą tak wyglądać, że... Mówię, że giveawaye będą tak wyglądać, a potem się zamyślam, że po prostu będę na przykład ze skrapa parę czapek ten kupywać za jakieś, nie wiem, refy albo coś i będzie parę czapek takich do wygrania. Oczywiście też od czasu do czasu będą większe giveawaye, że na przykład, nie wiem, jak będę mieć jakieś anżuale, to na anżuale będą giveawaye. Też jak kiedykolwiek dostanę, nie wiem, jakiegoś, jak to się nazywa? Po prostu donata, że na przykład, nie wiem, jakieś czapki do TF-a albo coś, to też czasami będę wam robić konkursy na te czapki. Chociaż to się raczej nie stanie. Nigdy. I ogólnie też planuję niedługo zrobić taki odcinek, jak to się nazywa? Taki odcinek... Się zamyślam cały czas. A no taki odcinek, gdzie pokazuję moje loadouty, na przykład ile tam niektóre czapki kosztowały, które mam na tych loadoutach. Na przykład teraz widzicie, że gram loadoutem medyka, normalnie doktora Plagi. Też będą jakieś odcinki z widzami. Oczywiście jak ktokolwiek zacznie mnie oglądać. Właśnie to jest ten problem, że nikt mnie prawie nie ogląda, to nie mam jak robić. No, co mnie bijesz? Nie ma sensu robić żadnych odcinków z widzami, bo raczej nikt by tego nawet nie oglądał. Raczej. Ale jak chcecie na przykład, nie wiem, możecie też w komentarzu napisać na przykład pomysły na serię albo coś, jakie gry bym mógł też nagrać. Tylko oczywiście z takich gier, które mam. Bo jak na przykład będą jakieś... Oczywiście w opisie dam po prostu gry, które mam, to tam dam nazwy tych gier. Z Valoranta też może coś nagram. Pet Simulator X to czasami będę pety może rozdawać, jak spotkam jakiegoś widza. No w sumie raczej. Też niedługo planuję po prostu zrobić taką serię, że po prostu gram każdą klasą w TF-a. Na przykład najpierw Scout, potem Soldier i tak po kolei aż do szpiega. Medykiem to będzie na pewno ciekawy odcinek, bo czemu by nie miałby być nieciekawy? Nie wiem, co mam dalej gadać. Dosłownie nie wiem, co mam dalej gadać.
Boże, co powiedziałem, chciałem powiedzieć. A właśnie, i też na... No tak by powiedzieć, na 50 subów, jak kiedykolwiek tyle osiągnę, będzie jakiś Q&A. Tak jakby. Będzie jakiś Q&A. Na pewno. Nie wiem, jak dobijecie na przykład, nie wiem, 10 łapek w górę pod tym odcinkiem, bardzo dużo, normalnie miliard. 10 łapek w górę, jak będzie pod tym filmikiem, to wrzucę ten, Trickiego. I to z moim gadaniem. Będziecie mogli zobaczyć, jak płaczę, że nie mogę przejść Trickiego. Oczywiście też w Trickiego już grałem, bo przed tym jak zacząłem nagrywać, też grałem w FNF-a i muszę się przyznać, że z Story Mode'a już przeszedłem i Expurgation też przeszedłem, no ale nie zaszkodzi przejść drugi raz. I też jak mówiłem z Shagim, to napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli Shaggiego. Możecie też dać propozycję modów. I też napisać, czy byście woleli FNF-a z moim gadaniem, czy bez gadania. Tak samo będę ogarniać to, żeby było słychać klawiaturę. Moją bardzo pro klawiaturę normalnie. Więc co, ja jeszcze chwilę chyba pogadam, chociaż nie wiem, co mam jeszcze gadać. O właśnie, a propos odcinków jeszcze coś miałem powiedzieć, że odcinki na razie jest daily. Nie wiem, nie mam jakoś nic do roboty. To sobie daily będę robić. To co? To na tyle w tym odcinku i widzimy się w kolejnym. Nara.